Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Janiszewski Studziński, w którym skupiamy się teraz na marketingu w branży ogrodniczej. To jest mój cel z racji tego, że jestem związany z tą branżą, więc dzisiaj chciałem opowiedzieć o tym, czym w ogóle jest marketing, dlaczego jest on ważny w biznesie i jak można go zastosować. Oczywiście podam kilka ciekawych przykładów, które na pewno znasz też i ty. Więc przede wszystkim marketing to budowanie relacji z klientem. To nie jest tylko sprzedaż, to nie jest tylko reklama, którą się wystawia gdzieś. To jest zrozumienie klienta w jego potrzebach, w jego problemach, w taki sposób, żeby złapać esencję i zaproponować jakiś produkt czy usługę, którą on faktycznie potrzebuje. Myślę, że dobrym przykładem jest takie targowisko, gdzie jeżeli stoi sobie baba i sprzedaje jajka i krzyczy, że ma tylko jajka, no to jest klasyczne podejście, gdzie sprzedaje to, co ma. Natomiast jeżeli jest człowiek, który popatrzy na klienta i zobaczy, że jest mu zimno albo że chce mu się pić i zaproponuje coś ciepłego do ubrania, to jest o wiele większa szansa, że to sprzeda, no bo rozwiązuje pewien problem. Więc to jest właśnie budowanie relacji poprzez zrozumienie potrzeb klienta. Ale też kolejną taką drugą funkcją marketingu jest to, że edukuje swoich klientów poprzez to, że opowiada o jakimś produkcie. Jeśli to jest branża ogrodnicza, no to chociażby w tych social mediach jest to opowiadanie o tym, jakie funkcje ma dany sprzęt, co nim można zrobić, co nowego albo jak usprawnić można swój ogród czy swoje działania wokół domu. Tak więc to też jest pewna forma edukacji, która nie zawsze oznacza sprzedaż. Jest to jakaś forma przekazania informacji, pokazania się też jako ekspert, bo finalnie to o to chodzi, żeby wzmocnić relacje między klientem a sprzedającym, żeby pokazać, że ja faktycznie się znam na temacie i faktycznie to, co robimy, jest dobre. I trochę przykładem jest też ten kanał właśnie, bo pokazujemy tutaj, że znamy się na robocie. Opowiadamy o marketingu, o produktach, które są związane z ogrodnictwem, bo my się po prostu na tym znamy. Od kilkunastu lat już to robimy i przekazujemy tą informację, nic nie sprzedając, a po prostu edukując. Kolejna rzecz to jest budowanie świadomości marki. No bo znowu, jeżeli ja pokazuję cały czas, że jesteśmy w tej przestrzeni, albo przykładem może być Coca-Cola. Przecież to jest marka, która już od wielu lat jest znana i myślę, że każdy ją zna i niby dlaczego mieliby pokazywać się znowu na billboardach. No ale oni cały czas budują świadomość marki, bo występuje takie proste założenie, że jeśli coś widzę cały czas i powtarzam i spotykam, czy to produkt, czy osobę, to naturalnie bardziej tą osobę lub produkt lubię. Tak więc Coca-Cola jest świetnym przykładem, jak się buduje świadomość marki, no bo oni na billboardach raczej nie sprzedają tego produktu. Po prostu budują tą relację emocji i świadomości w głowie, a w szczególności warto zwrócić uwagę na to, co się teraz będzie działo w święta, bo taka ciekawostka, Coca-Cola wyprodukowała świętego Mikołaja w takiej formie, w jakiej jest, czyli czerwony, grubszy pan z brodą, siwą brodą, który ma okulary i jeździ sania, no może sanie to jest inny temat, ale to jest produkt Coca-Coli, bo prawdziwy święty Mikołaj to był biskup w zielonej szacie. Tak więc tak działa właśnie marketing. Zwiększa świadomość, a na pewno w ich przypadku sprzedaż Coca-Coli, no bo na każdym stole wigilijnym Coca-Cola się pojawia, albo na prawie każdym. No ale właśnie, jeżeli by tak zdefiniować, czym jest marketing, to powiedzieliśmy sobie właśnie, że jest to rozpoznawanie i zaspokajanie potrzeb swoich klientów. I tutaj ciekawy case. To, co zrobiło na mnie największe wrażenie, to wprowadzenie iPoda przez Steve'a Jobsa. To jest taki klasyk, dlatego, bo w tamtych czasach już było kilka odtwarzaczy muzycznych, MP3 i były nawet technologicznie lepsze. One dawały lepsze parametry odsłuchu, większy dysk i tak dalej. Natomiast różnica polegała na tym, że chociażby firma Creative, której odtwarzacz miałem, posiadała marketing w postaci: to urządzenie ma tam 500 gigabajtów RAMu, ma super przetworniki, ma takie złącze i inne złącze, ma wyświetlacz, który pokaże ci wszystkie twoje piosenki. Czyli reklamowali tak naprawdę cechy tego produktu. A znowu, jeżeli podejdziemy do tego, czym jest marketing, czyli zrozumienie tego, czego klient potrzebuje, jaki ma problem, jaki problem możemy mu rozwiązać tym produktem, to właśnie zrobił Steve Jobs, prezentując iPoda, czyli powiedział, że to jest urządzenie, dzięki któremu możesz wsadzić 1000 piosenek do kieszeni i iść z tym przez świat, że jest to tak malutkie, że nie zauważysz, że to w ogóle jest w kieszeni, a posiadasz tym samym bardzo dużo utworów, swoich ulubionych utworów w kieszeni. I to było to, co było potrzebne, bo w tamtych czasach to był duży problem, bo ludzie mieli albo Walkmana, więc to była jedna kaseta, albo Discmana z jedną płytą, a 1000 to już jest duża zmiana. Tak więc Steve Jobs fenomenalnie zrozumiał, że tak naprawdę potrzebne jest uproszczenie tematu i myślę, że marka Apple robi to do tej pory fenomenalnie. Doskonale rozumie klienta, że nie jest potrzebna stała, szybka zmiana i ulepszanie produktu do niebotycznych poziomów. Wystarczy, że on jest dobry i wystarczy, że rozwiązuje główny problem. Chciałem powiedzieć jeszcze właśnie o historii marketingu i reklamy, bo to jest dosyć ciekawy temat z tego względu, że pierwsza taka reklama dobra powstała, kiedy pewien farmer potrzebował się zareklamować w gazecie, czy wpadł na taki pomysł, że jeśli w gazecie, w której normalnie wszyscy czytają, on napisze, że ma swoje produkty ze swojego rolnictwa gotowe do sprzedaży, napisał prosty tekst w stylu na mojej farmie dostaniesz jajka i kury w dobrej cenie. To zrobiło absolutny banger. Ludzie, gdy to przeczytali, czytając całą resztę wiadomości, bardzo szybko podłapali ten temat i do niego przyszli, bo to był wprost komunikat. Tak więc to było kilkadziesiąt lat temu i od tego prostego faktu zaczęła się reklama. Ale reklama to jest tylko jeden aspekt oczywiście marketingu, no bo to wchodzi też i product placement, który znowu Apple świetnie robi. Rzadko kiedy się reklamuje na reklamach i billboardach, a bardzo często, tak jak tutaj ten komputer właśnie sobie stoi i pokazuje, że występuje w dobrych miejscach. <clears throat> Świetnym przykładem jest też Red Bull. Jeżeli powiemy o takiej reklamie i rozpoczęciu swoich zmagań z rozpalaniem potrzeb. Świetnym przykładem jest też Red Bull. Zastosowali marketing szeptany, ponieważ puszka Red Bulla była dosyć ciekawa i wchodziła wtedy na rynek jako kolejny z energetyków. Postanowili zrobić tak, żeby rozrzucać te puszki po różnych imprezowniach. Tak też szukali gwiazd imprezowych i im rozdawali całe kartony Red Bulla po to, żeby pokazać wszystkim, że ten Red Bull jest na imprezach, jest też trochę niedostępny. Nie dało się go kupić normalnie na barze. Więc to też była taka ciekawa zagrywka, zupełnie taka opozycyjna do tego, co myślimy, że produkt musi być od razu gotowy do kupienia. Tam był absolutnie nie do kupienia, można było go dostać tylko na niektórych imprezach i najgorsze było to, kiedy widziałeś puszkę Red Bulla leżącą na ziemi i zacząłeś szukać. Odpalała się dopamina i chęć zdobycia go i wtedy też się go zdobywało za darmo, bo był rozdawany, ale to uruchamiało pewne procesy w mózgu które zachęcały ludzi do tego, żeby tego Red Bulla pić i kupować później. Tak więc marketing to jest dosyć szerokie pojęcie od zrozumienia klienta aż po różne formy reklamy, ale też i PR-u i formy sprzedaży. O tym też powiemy w następnym odcinku. Natomiast już na sam koniec chciałem powiedzieć, jak marketing odnajduje się we współczesnym biznesie, ale też i polityce. Jeżeli śledzisz obecne wybory, to możesz zauważyć, że taką jasną gwiazdą, która ostatnio wystrzeliła, jest Sławomir Mentzen. On od 2019 roku bardzo mocno wszedł w social media i jako jeden z niewielu polityków fenomenalnie to wykorzystuje. Dobrze stargetował grupę odbiorców, świetnie się z nimi komunikuje i do nich komunikuje i tym samym jest bardzo popularny w niektórych kręgach. Prawdopodobnie tylko w tych, których sobie stargetował, więc zobaczymy, jaki będzie tego efekt, czy zostanie prezydentem, czy nie. Natomiast jest to świetny przykład wykorzystania marketingu w zupełnie inny sposób, czyli do polityki w tym przypadku. A jeśli chodzi o podstawy marketingu, jak zadbać o 4 filary, czyli tak zwane 4P albo w e-commerce 4C, to zapraszam do następnego odcinka. Cześć.